Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Moi drodzy, jesteśmy w środku zawieruchy, która przed chwilą się rozpoczęła. Właśnie oglądamy materiał z Musashi, którą to powtórkę podesłał mi kolega Edek. Kolega Edek z FWS, czy Flota Wodnika Szuwarka, z tego co pamiętam. Jeden z klanów, który ma już dosyć sporą tradycję, jeżeli chodzi o World of Warships. No tak. I zobaczmy, jak tutaj będzie wyglądała sytuacja, jak będą wyglądały obrażenia, jak będzie wyglądał ogólny rozrachunek bitwy. No jeżeli chodzi o Musashi, Yamato czy też Shikishimie, to raczej trzeba starać się unikać sytuacji takich, w których będziemy pokazywali burtę. No okręt ma nienaganny zasięg, jeżeli chodzi o działa artylerii głównej. Naprawdę to wygląda dobrze. No teraz kolega gra na odpalonym samolocie, więc jest szaleńczy ten zasięg, bo jak widzicie wynosi 31,8 km i w zasadzie mamy w polu rażenia wszystkie okręty, które się znajdują na mapie i które są, moi drodzy, wykryte. No, na taki dystans to trzeba było naprawdę z ogromnym wyprzedzeniem strzelać i liczyć na to, że przeciwnik totalnie nie będzie manewrował. Zobaczmy, czy ta salwa coś tutaj zrobi temu Der Grosse. Niestety okazała się nieskuteczna. To była trzecia salwa z tego, co widzę do tej jednostki. No i teraz chyba będzie strzelane do Bismarcka, tylko ten Bismarck nam tu zaczyna dość ostro kręcić, więc prawdopodobnie nie będzie to zbyt łatwe. Nie wiem, czy nie łatwiej było strzelić nawet do tego Yamato, powiem Wam szczerze. Chociaż Bismarck, jak widzicie, zaczyna tutaj już się ustawiać odpowiednio do nas. Teraz poszła salwa właśnie do Yamato, no i będziemy mogli się przekonać, na ile ona będzie skuteczna. Ja Wam powiem, że u mnie z tym strzelaniem z samolotu to jest na dwoje babka wróżyła tak naprawdę, bo czasami jest tak, że potrafię skutecznie przeciwnika razić ogniem, jeżeli używam spotterplane'a, a czasami są takie sytuacje, że przez 3, nawet 4 salwy totalnie się nie mogę wstrzelić i do końca nie wiem, powiem szczerze, czym to jest spowodowane, że jest taka dysproporcja, że czasami to wychodzi, a czasami jednak są z tym dosyć spore problemy. No, teraz znowu tylko nadpenetracja. Na razie te salwy nie wróżą jakiegoś spektakularnego wyniku na tej jednostce. Teraz zobaczcie, Hakuryu tutaj ładnie płynie, już zaczęło z tego co widzę odkręcać, aby nie pozycjonować się burtą do naszego Musashi między innymi oraz pewnie też innych okrętów. Chyba zwolnił kapitan tej jednostki. Ta salwa, widzicie, i tak nie doleciała. Będzie za chwilę, wydaje mi się, powtórzona. To Hakuryu cały czas przemieszcza się do przodu. Zobaczymy, czy tym razem wyprzedzenie było prawidłowe, bo mam wrażenie, że przyspieszył kapitan tego lotniskowca, że też dość, patrząc na dym z komina, że też dość dobrze zaczyna tutaj manewrować. Teraz gdzieś tam ten jeden pocisk, który odłączył się od reszty salwy, trafił za 4400. No i będzie kolejna próba strzelenia do Hakuryu, wydaje mi się. Jeżeli nie zmieni teraz kapitan tego lotniskowca prędkości, to myślę, że tym razem ta salwa może się okazać celna. Nie, niestety nie, niestety spada gdzieś tam za rufą, więc dość szybko ten okręt tutaj sobie ciśnie przez mapę. Cały czas jest to Hakuryu, jak widzicie, wykryte. Tam prawdopodobnie samoloty z lotniskowca spotują tą jednostkę, ale niestety no tutaj nasz team jakby nie potrafi tego wykorzystać, bo ono ma cały czas praktycznie tyle samo HP-ków, ile miało wcześniej. Mam wrażenie, że Puerto Rico też ma problemy z trafieniem. No i zobaczmy, jak to się dalej rozwinie. Na takim typowo odchodzącym kursie jest znowu overpen, przez który gdzieś tam trafił przez pokład. Nudno na razie jest, słuchajcie. Na razie jest nudno, między innymi dlatego, że te salwy są generalnie niecelne. No. Znowu dwa rykoszety. Zaczyna chłop w Hakuryu odkręcać, ponieważ się kończy mapa. Jak odkręca, to płynie trochę wolniej, więc wtedy jest zazwyczaj zdecydowanie łatwiej taki cel trafić. Ja przynajmniej mam takie doświadczenia. O właśnie, i tutaj chyba moje doświadczenie się potwierdziło, bo z tych dziobowych wież było blisko 10 tysięcy, a z tych na rufie już zdecydowanie więcej, bo jedna z tych penetracji trafiła w cytadelę, więc w końcu jakby losy strzelania do tego Hakuryu się, jak widzicie, odmieniły. Teraz chłop na Hakuryu znowu odkręca, ale dostał kolejną cytadelę. Ten pocisk gdzieś tam uderzył w burtę plus nadpenetrację i myślę, że przy sprzyjających okolicznościach to go będzie mógł ten Z-46 z artylerii dokończyć. Będzie musiał tylko uważać na Clevelanda, który ma radar. No zobaczmy, czy wyląduje na dnie tym Hakuryu. Niestety znowu była salwa niecelna, no ale powiem Wam szczerze, że na ten moment mam wątpliwości, czy tą bitwę wyemituję na kanale i chcę, żebyście to usłyszeli, jeżeli ona zostanie wyemitowana, bo trąca nudą. Wynik może i jest dobry, ale trąca nudą, naprawdę. Dobra, może teraz się zacznie robić bardziej ciekawie. Lotniskowiec jest zatopiony, burtę pokazuje Bismarck, leci do niego salwa na dystansie 15 km. No tutaj już takich problemów z celowaniem nie powinno być. Dosyć spore obrażenia kapitan tego Bismarcka tutaj przyjął na swój okręt. No i poczekajmy, do kogo tu jeszcze będzie można postrzelać. No ja bym tutaj zawijał jakby w kierunku atolu, no bo jak rozstrzelamy Bismarcka, to pytanie, jaki będzie nasz następny cel. Chyba że będziemy na tyle daleko od tej wyspy, że będziemy w stanie nad nią przestrzelić. Myślę, że kolejną ciekawą salwę dostanie. Nie, tylko 2960 nam polosowało. Chodzi o to, żebyśmy mieli bicie do tych, którzy wpłyną tutaj na atol, czyli do przynajmniej jednego Yamato i być może tam jeszcze się prawdopodobnie Hindenburg będzie przymierzał. W ogóle się nami Bismarck nie interesuje. Ogromny błąd z jego strony. On powinien sobie Zetkę oznaczyć dla dodatkowej i się fokusować stricte na nas, bo my byliśmy dla niego najgroźniejszym przeciwnikiem, a zwróćcie uwagę, że kolega pokazywał burtę. Pewnie by skontował, gdyby Bismarck zaczął strzelać, ale być może Bismarck przynajmniej jedną salwę z jakimiś cytadelami mógłby nam zaaplikować i to by już troszeczkę tutaj częściowo jakby zmieniło układ sił. No, teraz salwa w Yamato. Przekroczyliśmy 107 tysięcy obrażeń.
Yamato, jak widzicie, ma zalanie, płonie. Jeżeli ma zalanie, to ma zdecydowanie mniejszą prędkość. Tam jeszcze dostanie, jak widzicie, jakieś torpedki dwie. No i myślę, że ta salwa ma szansę dokończyć ten okręt. Dokładnie, jeszcze polosowało nam cytadelę, w sumie 3 penetracje i 3 nadpenetracje. No i teraz fajnie by było się spotkać albo z tym Lionem, który jest dość miękki i będzie od nas przyjmował obrażenia bez względu na kąt, pod jakim zostanie jakby wyspotowany, albo jeszcze poczekać, aż sojusznicy wyspotują nam ewentualnie tego Clevelanda. Nie wiem, czy Cleveland nie odpalił przypadkiem radaru, ponieważ niszczyciel się tutaj no schował jakby. I teraz poszła salwa do Frederica der Grosse. Na Clevelanda bicia już mieć nie będziemy, przynajmniej przez jakiś czas na pewno. No i trzeba się sfokusować teraz na brytyjskim pancerniku, przede wszystkim 9 poziomu, bo on ze swoją szansą na podpalenie może się okazać bardzo groźnym przeciwnikiem. Jest zdecydowanie za blisko do tego Musashi. A teraz zostało to udokumentowane w postaci salwy zadającej 40 tysięcy obrażeń. No, zaczęła się nam ta bitwa ruszać, bo naprawdę przy strzelaniu do tego lotniskowca to ciężko się to oglądało. Będzie można podzielić naprawdę na dwie fazy. Flaki z olejem i zaczyna się robić ciekawie. To jest ta druga część, w której się aktualnie znajdujemy. No i zobaczmy, jak tutaj losy tej potyczki potoczą się dalej. Na ten moment przeciwnik ma przewagę, jeżeli chodzi o okręty, natomiast my mamy przewagę, jeżeli chodzi o pulę punktów wytrzymałości. Również punkty są w bitwie po stronie przeciwnika, niemniej jednak przeciwnik w tej chwili traci kapa Charlie, więc jesteśmy w posiadaniu trzech kapów, przy czym z tego środkowego punkciki nam nie są nabijane. Teraz dopiero ich jedno Yamato, zobaczcie, postanowiło wypłynąć zza tej wyspy, co spowoduje, że będą mieli możliwość jakiegoś oddziaływania tutaj na to, co się dzieje na Bravo, w szczególności na tego Conquerora, być może też na Ogniewoja. Ja już tutaj bym się zastanawiał, czy nie strzelać do Yamato, bo on tam dosyć ładnie jest wyeksponowany i spokojnie można by było go tam dość tak solidnie trafić. Tutaj no, tam 6000 z kawałkiem wpadło. Zobaczcie, jak fajnie to Yamato jest ustawione. Myślę, że mielibyśmy okazję... Oj, teraz poszło do Clevelanda. Myślę, że mielibyśmy okazję co najmniej dwie salwy do bocznego Yamato oddać.
A za chwilę prawdopodobnie to Yamato zmieni troszeczkę kurs i już nie będzie tak lekko, łatwo i przyjemnie, jak mogło być. Ja troszeczkę tą bitwę tutaj przyspieszę. Dobra, poszła salwa do Yamato. Zobaczmy, czy chociaż część tych pocisków przejdzie. No i dzieje się to, co mówiłem, tak? Mogliśmy oddać dwie salwy do Yamato, które było ustawione bokiem. Teraz Yamato ustawi się dziobem i będzie, jakby to powiedzieć, dupa, dupa, dupa z tego strzelania, bo te salwy nie będą tak efektywne. No i teraz możemy się przez to znaleźć w dość problemowej sytuacji, ponieważ albo będziemy musieli pokazać burtę Yamato, albo będziemy musieli pokazać burtę Der Grosse, więc zobaczcie, jak ładnie z trzech pocisków trafionych przyjął, bo tylko trzy pociski jakby przeszły. No i teraz pewnie będziemy cierpieć, dokładnie tak, za 22 tysiące. No, zemściło się niestety to, o czym Wam chwilę temu wspominałem. Teraz poszła salwa do Olanda, udało się go zatopić. Miejmy nadzieję, że mamy też medal wsparcia i dewastujące uderzenie. Miejmy nadzieję, że nie wystrzelił torped. Mamy dwa pożary, jesteśmy po RC. Jeżeli teraz byśmy dostali torpedę z zalaniem, no to jest ewidentnie koniec bitwy. Widzę, że Yamato jest na wycieczce, więc jest wielce prawdopodobne, że jeszcze uda się go zatopić. Teraz dostał za 35 tysięcy. Nie ma już się co łasić na strzelanie do Yamato z tej wieży przy rufie, bo to się może naprawdę źle skończyć. Jednak kolega tutaj podjął ryzyko. No i jak widzicie, się opłaciło. Poszły dwie cytadele, mamy Krakena uwolnionego, więc no w tej końcówce zdecydowanie więcej emocji niż w tej pierwszej części bitwy. Mamy ponad 256 tysięcy obrażeń. Jeszcze idzie salwa, zobaczcie, do Hindenburga. Niestety była strzelona troszeczkę za wysoko, tylko gdzieś tam w komin, tudzież jakiś wystający element z głównego pokładu. Ten jeden pocisk trafił. Teraz mamy odpaloną regenerację HP, ale może nam się próba przetrwania, moi drodzy, nie udać. Znowu dzięki manewrom Hindenburga udało się jakby wyminąć tą salwę kapitanowi tego okrętu. Manewruje dość ostro prędkością. Zobaczcie, bardzo mocno zwolnił. On się za chwileczkę wręcz zatrzyma. Dla kolegi tutaj to jest prawdopodobnie koniec bitwy. No a my będziemy się mogli udać na jej podsumowanie, bo myślę, że losy tej bitwy są rozstrzygnięte i nie będziemy tutaj już się czaić na to, co się wydarzy do samego końca.
No dobra, jak widzicie, bitwa była wygrana, tam się nic już więcej nie zmieniło. Mamy 5 fragów, 9 cytadel, 87 trafień z artylerii głównej, dewastujące uderzenie, wsparcie, duży kaliber i Kraken. Uf, dobrze udało się przebrnąć przez tą pierwszą część bitwy, bo to naprawdę zaczynało być męczące. Z baterii głównej zadanych było, jak widzicie, 259 999 obrażeń, a te, które były dodatkowe w postaci 589 zrobiła artyleria dodatkowa, trafiając przeciwnika 7 razy. 2942 expa bazowego udało się zarobić w tej bitwie, netto 943 tysiące z kontem premium. Tutaj jeszcze mamy dalszy ciąg ekranu, jakie były zadane obrażenia poszczególnym okrętom. Kolega chciał nam jeszcze pokazać moduły, które możecie sobie tutaj, ulepszenia, które możecie sobie tutaj zobaczyć. Jest przeładowanie, kamuflaż, tu jest chyba skrócenie czasu pożaru, czyli ewidentnie tu wszystko pod przeżywalność, celność działa artylerii głównej, modyfikacja, to jest chyba pierwsza na tym drugim slocie i również modyfikacja pierwsza, jeżeli chodzi o artylerię główną i jej ewentualną naprawę podczas uszkodzenia. Dobra, teraz tak wygląda kapitan. Kapitan jest, widzicie, 15-punktowy. Podejrzewam, że tutaj jeszcze wjedzie redukcja jakby szansy na pożar, no i to nam jeszcze daje, że tych pożarów nie będzie bodajże 4, tylko maksymalnie 3, gdyby komuś się udało nas tak podpalić. No i w zasadzie na tym tą bitwę kończę. Zapraszam na kolejne materiały i mówię Wam do usłyszenia. Aha, jeszcze jedno. Ten okręt też dobrze zarabia, tak samo jak Jean Bart. Jeżeli ktoś lubi pancerniki, jeżeli ktoś lubi Yamato, to to jest jednostka podobna, ale nie taka sama, bo Yamato jest celniejsze i ma lepszą zdecydowanie obronę przeciwlotniczą. I teraz już mówię nara.